Oglądasz Tarnowską Kronikę Filmową Ilustrowanego Kuriera Codziennego. Zaczynamy. Izba Przemysłowo-Handlowa w Tarnowie wybrała nowe władze na trzyletnią kadencję. Wśród realizowanych obecnie projektów pojawiły się także i te, które służyć będą mieszkańcom oraz turystom. Izba zamierza między innymi wybudować basztę widokową na Górze Świętego Marcina.
Praktycznie finalizujemy już uzyskanie praw do nieruchomości. Mamy już wstępnie przygotowany projekt tej baszty. Wiemy, gdzie jest lokalizacja tej działki. Ja mogę tylko zdradzić, że jest to w bliskim sąsiedztwie ruin zamku, ale na terenach prywatnych, które w tej chwili będą przedmiotem pozyskania.
W Tarnowie powstało Regionalne Centrum Edukacji o Pamięci. Nowe muzeum mieści się w budynku dawnych koszar wojskowych przy ulicy Mościckiego. W środku znajdują się m.in. dokumenty, umundurowanie, militaria, odznaczenia i inne pamiątki z okresu II wojny światowej.
Środki pochodziły zarówno z funduszy europejskich, z budżetu państwa, z budżetu województwa, ale i też mniejsze, ale jednak środki z Muzeum Okręgowego w Tarnowie.
Mamy wielką misję dla tego muzeum i myślę, że propozycje edukacyjne znajdą tutaj zainteresowanie wśród dzieci i młodzieży i faktycznie to muzeum będzie mogło tą misję edukacyjną spełniać.
Ulica Wałowa w Tarnowie znowu ma być zielona. Miasto w miejsce wyciętych podczas remontu ulicy drzew chce wybudować klomby i postawić parklety, czyli niewielkie miejsca do odpoczynku z siedziskami i zielenią.
To jest zadanie realizowane z budżetu obywatelskiego, to jest pomysł mieszkańców. Wszystkie prace budowlane powinny zakończyć się jeszcze tego roku.
Oglądaliście Tarnowską Kronikę Filmową Ilustrowanego Kuriera Codziennego.